Dzisiaj wypady na BOSU 3D. Zaczynamy. Raz prawa, raz lewa noga. I do tyłu, panowie. O, prawa i lewa noga. Jeszcze dwa powtórzenia. I 8 razy tylko prawa noga. Do tyłu i unosimy nogę przed siebie. Do tyłu i unieś nogę. Jeszcze. I uwaga, zmieniamy nogę. Lewa noga. Jeszcze dwa powtórzenia. I maszerujemy. BOSU 3D daje nam poczucie bezpieczeństwa. Jest to doskonała alternatywa dla każdego, nawet dla osób, które mają problemy z równowagą. Jest doskonałym sposobem na wykonanie treningu wzmacniającego.
Pozdrawiamy.
Na kongresie Exercise is Medicine pani profesor Becca George mówiła o bardzo ważnym wskaźniku długości i jakości życia. Wskaźnikiem jest prędkość przechodzenia przez skrzyżowanie. Taka, która daje gwarancję bezpiecznego przejścia przez skrzyżowanie, to 1,32 metra na sekundę. A seniorzy, którzy uprawiają zawodowo sport, potrafią mieć nawet 2,5 metra na sekundę. Taką prędkość chodzenia. Przeciętnie senior, który uprawia sport zawodowo, ma taką prędkość przechodzenia przez skrzyżowanie, jak dorosły, zdrowy człowiek w wieku 30 lat. Pamiętajcie, nigdy nie jest za późno na rozpoczęcie aktywności fizycznej, a aktywność fizyczna rozpoczęta w każdym wieku przynosi nam ogromne korzyści dla zdrowia.
Możesz kiedyś zrobić z ojcem na stepach te twoje przejścia takie.